Kolejna lekcja, jak zadbać o atrakcyjny wygląd strony na WordPressie. O wyglądzie decydują motywy. Oczywiście my podczas tej lekcji nie wyczerpiemy wszystkich aspektów dbania o ładny, atrakcyjny wygląd strony. My to będziemy realizować na przestrzeni też kolejnych lekcji naszego kursu i będziemy omawiać te czynniki, które decydują o atrakcyjnym wyglądzie strony, ale trzeba będzie zdecydować się na wygląd, motywy, trzeba będzie zdecydować się na jakiś motyw. Teraz po konsultacjach ze specjalistami WordPress, również z naszego zespołu MSerwis domeny T V, zdecydowaliśmy się na motyw płatny, na motyw GeneratePress. Zaczynamy od instalacji jego bezpłatnej wersji i później do tego dodajemy pliki z motywem płatnym, instalujemy pliki z tą częścią płatną, dlatego że ten płatny motyw zapewnia nam atrakcyjny wygląd naszej strony i taki, który będzie nas po prostu zadowalał. Jak to zrobić? Jak zmienić tutaj ten motyw? Dajemy, idziemy wygląd, motywy, klikamy dodaj i tutaj szukamy GeneratePress. Generate, GeneratePress. Był, o był, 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 był. Wystarczy, że parę literek dobrze wpiszemy i mamy ten motyw. Dajemy zainstaluj i włącz. I teraz jak zdecydowałem się na y, motyw GeneratePress, pozostałe motywy mogę usunąć. I to zrobię, bo zalecenie jest takie, że niepotrzebne motywy, wtyczki po prostu usuwamy, nieużywane, bo potem trzeba będzie to aktualizować, trzeba będzie się tym opiekować. Decydujemy się na motyw GeneratePress. I teraz idziemy tutaj do tego motywu i dajemy wyłącz, usuń, o, usuń od razu. Usuń. Czyli ten motyw usuwamy, wchodzimy do tego motywu, usuwamy i po kolei usuwamy nieużywane, nieużywane yy, motywy. I teraz yy, jako wtyczkę doinstalowujemy dodatkową funkcjonalność premium yy, naszej, naszego GeneratePressa, czyli idziemy wtyczki, zainstalowane wtyczki, dodaj nową, wyślij wtyczkę na serwer i tutaj wybieramy pliki Wtyczki G P Premium jeden jeden dwa trzy. Otwórz. Te pliki oczywiście wraz z kursem będą dostępne i daję zainstaluj. Jako wtyczkę instalujemy funkcjonalność premium do naszego GeneratePressa. Włącz wtyczkę teraz po instalacji i już pojawia się tutaj mi ona jako G P Premium. Mogę ją zacząć konfigurować, konfiguruj i mogę tutaj aktywować wybrane elementy. Tutaj wybieram Site Library i daję aktywuj i będę instalował od razu gotowy, e, gotowy zestaw stron. Moduł został aktywowany. Wchodzę w Site Library i tutaj wybieram zestaw stron Mason. Klikam, szczegóły, Import Options, treści demo. E, oczywiście chcę, e, żeby zostały zainstalowane i importuj zawartość mam. Tutaj muszę zaznaczyć, rozumiem, że ten krok doda treści, opcje strony, menu, widgety i wtyczki do mojej witryny. Nie można go automatycznie cofnąć. I tutaj muszę to zaznaczyć i teraz daję importuj zawartość. I od razu treści demo się pokażą, co mi pomoże podmieniać zdjęcia, podmieniać treści. I zostanie zainstalowany pakiet stron. I my be-, będziemy mieli taką strategię tutaj na naszym kursie, że będziemy te treści demo modyfikować i będziemy modyfikować też zdjęcia, które zostaną automatycznie zainstalowane. Treści demo zostały zainstalowane, strona jest gotowa. Zobaczmy, jak to zmieniło wygląd naszej strony. To, co żeśmy w tej chwili zrobili. O, nasza strona wygląda tak. Ma już podstrony, ma zdjęcia i możemy zacząć proces przygotowywania, yy, przygotowywania do zmian yy, naszej strony i yy, proces, który yy, sprawi, że treści na tej stronie będą yy, podmienione yy, naszymi treściami, zdjęcia to będą nasze zdjęcia bądź wyszukane na stokach. Zajmiemy się tym w kolejnych lekcjach.